Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry G T A trzy. Moi drodzy, jesteśmy w toaletach w parku, a dlatego, że wykonujemy kolejną misję u Raya. Tak więc lecimy z kolejną misją. Towarzysze broni.
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <coughs> So, uh, <clears throat> good luck.
Okej. No dobrze, czyli mamy gdzieś tam pojechać, nie? Tak więc jedziemy. Nie w tą stronę, tylko w inną stronę powinniśmy jechać. No właśnie. Czy byśmy musieli jechać w stronę szpitala? Chyba tak. No, znowu do mnie strzelają pewnie, no. Zajebiście. No to chyba nie tutaj, nie? No nie. Musiałbym jechać przez trawnik, nie? Aha, pamiętam tą misję doskonale. To jest znany koleś z Vice City, nie? Tak.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
No dobrze.
Użyjemy sobie tego. A jeszcze tutaj mamy bazukę, koktajl Mołotowa i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, czekamy na nich, no i lecimy. No, jesteście już? Jesteście, dobra. Poszukujemy się na nich, na tych skurwysynów. Aha, strzelają z tych. Nie fajnie. Okej. Jest groźnie teraz. Trzeba bo go bronić, nie? Kurwa mać. Jest bardzo źle, nie? Trochę. Jeszcze dwóch gości zostało, tak? Nie, trzech zostało.
You gonna be sorry.
Nice. Jeszcze jeden koleś, który znajduje się gdzieś tutaj. No i mamy prawie misję wykonaną. Dobra. Już koniec misji? Tak czy nie? Tutaj mogę kupować broń, czy... Nie. Tak mogę wziąć po prostu za free. No dobra.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
To wszystko. G G. Ile zarobiliśmy na tej misji? dziesięć tysięcy, okej. Akurat wziąłem to za free, więc całkiem nieźle. No dobrze, lecimy z kolejną misją u Raya. Tak więc widzimy się za chwilę. Okej, kolejna misja u Raya. Goniąc dowody. On znowu siedzi w toalecie, nie? No.
I know a real important man in town, a soft touch with, uh, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him at a morgue party or something. The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both gonna do pretty well out of this, kid.
To będzie troszeczkę trudna misja, bo doskonale pamiętam tą misję.
No dobrze. Gdzież ten wóz, co ja zostawiłem? Aha, tutaj, dobra. Nieważne. No dobrze, gonim, będziemy gonić wóz. Będzie nas niestety gonić policja, tak? Jeśli staranujemy ten wóz, tak? Jeszcze muszę ten wóz zniszczyć, tak? Dobra, mamy już ten wóz. No i teraz będziemy tutaj taranować go, tak? Okej. Jedno już zebrano. Jeszcze sześć pakietów dowodów nam zostało. Jeszcze pięć, sorry. Okej. Drugi dowód już jest. Można zbierać samochodem. Nie trzeba tutaj piechotą zbierać. No właśnie. Okej, czwarty dowód już jest. Jeszcze dwa nam zostały dowody. I ostatni dowód nam został. No i teraz będziemy gonić ten wóz, tak? Mam rację? Mam zniszczyć ten wóz? Coś tutaj jest bardzo wytrzymały ten wóz, jak widać. Czy mam podpalić swój wóz? Tak, podpalić mam ten wóz, dobra. Czy mam go po prostu zniszczyć? Okej, będzie. Halo, co jest? Jeszcze tak. Dobra, G G.
No, jeszcze mnie goni policja, pewnie. No i doszły nam misje Donalda, tak? Znanego nam z Vice, z Vice City. Z Liberty City Stories. Kiedyś wykonywaliśmy u niego misję w Liberty City Stories. No dobrze, lecimy z kolejną misją w takim razie. Okej, kolejna misja u Raya. Na ryby.
I think my partner's a rat. We gotta shut him up permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Ukradnij łódź policyjną, okej. A łódź policyjna będzie gdzieś po portu. Tam, gdzie myśmy wykonywali misję Łansuki, nie? No właśnie. Tak więc jedziemy po łódź. O, tutaj nic się nie jedzie chyba. Tak. A, tutaj akurat mam łódź policyjną. Zajebiście. Jednak miałem rację, nie? Teraz mamy płynąć do latarni morskiej i załatwić kolegę Raya. No dobra. Znowu jedziemy do Portland. No dobrze, jak dotrę na to miejsce, no to w takim wypadku słyszymy się za chwilę. Dobra, mamy, mamy jego kolegę, tak więc trzeba go rozpierdolić. Sam się zajebał, no proszę. Heh. Nie wiem, co to było, ale chuj. No dobrze, e, widzimy się za chwilę w kolejnej misji. Okej, jego dawny kolega zrobił sobie e, seppuku własne. No to lecimy z kolejną misją u Raya. Dokończyć dzieło.
You useless bastard! You totally messed up. My ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly! I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead! And today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal!
Aha, McAfee jeszcze żyje, nie? No dobra. McAfee jest znany z Liberty City Stories. Jakby ktoś nie wiedział. Zlecał misję temu gościowi, co jest przyjacielem tego Salvatora, nie? Nie wiem, jak on się nazywa. Nie mogę sobie przypomnieć. Tony? Tak, Tony. No dobrze. Mamy uszkodzić wóz pogotowia ratunkowego, tak? No to jedziemy w takim razie. O, właśnie widzimy naszą karetkę, którą musimy uszkodzić. Od razu nas goni policja, tak? Niestety. Prawie go mam, tak? To musimy mu robić tak, nie? Oczywiście musi nas gonić policja, no bo jak żeby kurwa inaczej, nie? Szkoda. Kulą go nie uszkodzę. Kulami. Bo jest kuloodporny na te kule wszystkie. No gdybym miał bazukę, to by było fajnie, a tak to muszę robić tak, nie? O, dzięki, że mi tutaj pomagacie. Tylko uciekaj z tego wozu. Dawaj, dawaj. Nice, pięknie. O to chodzi. dziesięć tysięcy dolarów, jak zwykle. No dobrze. Kończymy dzisiaj. Cztery misje. Bardzo szybko nam zajęły te misje. Dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Widzimy się w następnym odcinku za tydzień, jak zwykle. Na razie, cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.